Dzień dobry, widzowie. Nagrywam na moim kanale bloga. Oczywiście dzisiejszym blogiem będziemy pospacerować w ogródku i popatrzymy na internet. I okej. Będziemy ubierać buty. Ja postawię kamerę tu. Wybieram buty. Dobra, jestem. No i pospacerujemy sobie. Okej. Jak widać, pokażę wam ogródek. W zeszłym roku nie pokazałem, ale w tym roku pokażę, jak jest tam fajnie. Patrzcie, mamy takiego psa. Oczywiście. Tu jest pięknie. Nagrywam bardzo fajnego vloga, chociaż nagrywam tabletem, żebyście widzieli wszystko. Sorry, że tak pada. Tak jest, bo liście spadają z drzew. Może nie spadają, ale wieje. Mamy letni upał. Nie mamy basenu, ale jak przyjadę do wujka domu, nie do wujka domu, do wujka Mirka, to pokażę wszystko. Ale taki piękny ogród, patrzcie. Tam mamy domek. Wszystko tam jest. Ogródek. Piękny. O! No i patrzcie. Fajny. Tam jest dmuchawiec. Wszystko tam jest. A tam mamy hamak. Wczoraj byłem w domu u babci i u dziadka. Mieszkają tam blisko. No.
Od Więc fajnie jest. Mogę się troszeczkę pohuśtać. Jest pięknie. Muszę się, no. Dobra. To mam bloga takiego. No. Dobra. Dobra. Mamy strych. Kurde, nie strych, piwnicę. Strych mamy na górze. Tutaj jest zawsze strych. Tu. Może nie widać specjalnie, ale... No to dobra. No to dobra. No to tyle. Mamy pierwszy etap zaliczony. Czas teraz na drugi etap. Dobra. Okej. Okej. Pospacerowaliśmy po ogródku. Dobra. Okej. Dobra. Czyli mamy i pierwszy etap zaliczony. Dobra. Okej. Teraz czas na drugi etap. Teraz chcę wam pokazać, chociaż pokażę najpierw maskotki. Brakuje jeszcze Splendida, oczywiście superbohatera, ale zaraz wam wszystko pokażę, więc będziemy obejrzeć teraz grafikę. Dobra. Muszę wziąć telefon, poczekajcie chwilkę. Nagrywam tablet. Tabletem. Oczywiście nagrywam tam. Dobra, blokowałem. Ja włączam internet tu. Tutaj się zawsze tu włączało. Nie wiem. No Google. Powiadomienia się zawsze włączają, ale...
Włączają się co chwila. Kurde. Trzeba to wykasować jak najwyżej. Zawsze ja mam problem. Dobra. No to okej. No to teraz wejdziemy sobie i wpisujemy happy. O! Tą bajkę. Jak to mówiąc, ta bajka jest taka przerażająca trochę. Na pewno przerażająca, bo ta bajka jest od 16 lat jakby. Patrzcie. Grafika. Nagrywam to. O! Patrzcie. Flippy. Tak, Flippy, Flippy. Dokładnie poznaliście. To jest Flippy. Flippy. Ten Flippy. No tak, Flippy. Patrzcie, jak jest najgroźniejszy. Nie wiem, czy widzicie. O! O! O nie, Flippy, tylko nie Flippy, nie! No tam. O. Tutaj mamy znanych bohaterów. Wiem, to jest Splendid. To nie wiem, co to jest. A to jest Flippy jakby. Kapo. Najgroźniejszy sierżant wojskowy. A to poznaję, że to był Handy. A ten łoś, czyli jeleń, nie wiem, czy widzicie. To jest Lampi, tak, Lampi. Dokładnie Lampi. Ach, kurde, ja już boli mnie ręka od trzymania tabletu. No. O. To jest flaki jakby. Flaki. Flaki taki czerwono coś. Flaki. Flaki, to jest flaki, a to Flippy. Flippy. Dobra. Zamykamy.
Patrzcie. To też jest Flippy. Fajny. A to jest... Jak to była wiewiórka, co jej pytała? A, Nati. Tak, Nati. Ona lubi się objadać słodyczami. Jest trochę podobna od wiewiórki Money Ray. Chociaż mam maskotkę, tylko muszę szukać, ale to potrwa długo, więc nie chcę normować czasu. Chociaż nagrywam vlogi, oczywiście, a tak. To nie wiem, jak się nazywa. Królik, zapomniałem imienia. No niestety. Wygląda to, jakby miał taki królik. Nagrywam już teraz. To też mi się podoba. Ojej, CD, a nie. O! Patrzcie. Taki się zamienia. Złego. Złego! Mhm. Tu mamy jeszcze takiego. Jakby... Flippy. Same flippy tam są. Flippy. Bajeczka piękna. Taka... No nie powiem wam jaka. Happy Tree Friends, Happy, Happy, to jest z płyty. Oczywiście płytki nie posiadam z Happy Tree Friends. Nie posiadam. Ktoś zrobił pewnie zdjęcie. Patrzcie. O! Ej! Tam mamy Lampi. Tam jest Lampi, o chwilę pamiętam. Tak. To jest piękny blok, jeżeli chcieliście wiedzieć. A różową to ja nie wiem. Wiem, że to jest Lampi, taki łoś.
To ja wiem, że to jest Handy. Była jeszcze Petunia niebieski. Oczywiście nie wiem, gdzie jest Petunia. Chociaż mogę wyszukać. Lampy, Flippy, Thompson. Nie ma Petunii? Tu chyba będzie. Ale tu jest za dużo osób. Czekajcie, chyba wyszukam. Dam kamerę tam. O, mamy Petunię. Petunia. Piękna, co nie? A taka petunia jest piękna też. La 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 la. Petunia. Taka piękna. Petunia. Piękna. Piękna petunia. Dobra. Taka. Jeszcze mamy taką maskoteczkę. Też nie posiadam. Mam inne maskotki. Super Sonic. Jajo. Ale bałagan. O! Dobra. Nacisnąłem więcej. Petunia. Taka piękna. Dobra. Myślę, że mogę tego już bloga no już zakończyć. Niestety to już było na wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja wam dziękuję za ten odcineczek bloga. No i się spotykamy się znów w kolejnym odcinku. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. A ja się z nami żegnam. Niestety to już koniec bloga na dzisiaj. No i jeżeli się spodobał odcinek, no to jest blog 15-minutowy, zatem dziękuję, no i do zobaczenia w następnym filmie. Pasolik. Pa!